Pojęcia w ogóle o niczym po prostu. Ci ludzie walczą. A my co robimy? Pierdzimy w biurko.
No co, 2 dni na odwyku i pan już jest taki mądry, tak?
Co ty kurwa do mnie w ten sposób? Ty za kurwa gnoju. Ua, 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 kurwa. Jeszcze zobaczymy. Jeszcze zobaczymy, chłopczyku. Zobaczymy, ja tu zrobię z tobą porządek, no po prostu. Ze mną w ten sposób? Kurwa, jeszcze zobaczymy. Kurwa. Mówiłem, że cię dorwę? Mówiłem, że cię znajdę, czy nie? Mówiłem, że znajdę?